Bam, bam, witam, witam, widzowie fani tego typu, bam, bam, z tego typu. Tu chciałem taką informację widzowie fani powiedzieć. A jaką? Oto jest pytanie, widzowie fani. Chciałem tu podziękować widzowie fani za tyle lajków. Pierwsza sprawa, że zaczynacie tutaj po prostu poważnie podchodzić do nas, szczególnie do mnie w sprawie takich rozmów już trochę głębszych, widzowie fani. Bardzo się z tego cieszę, że po prostu wychodzicie z tej głupoty, jak się mówi. Nie chcę nikogo tu ani urazić, ani obrazić, tylko mówię fakty prawdziwe. No i tak mówię, no bardzo się cieszę i dziękuję za to, że na fanpage wchodzicie, lajkujecie, że po prostu komentujecie. No i czy wam się podobał wczoraj film, bo na fanpage trochę parę sztuk, 3 części zrobiłem filmu Królew film. Czy wam się to właśnie podobało, czy nie podobało się? Jak wam się podobało, to zapraszam do oglądania sobie tego filmu. Jest warty świeczki obejrzeć, bo bardzo fajnie to jest zrobione, jak widzieliście wczoraj. A dubbing jest kapitalny. Wystarczy obejrzeć ten film sobie, bo dubbing zawsze u nas w Polsce jest, zawsze wychodzi bardzo fajny dubbing. Właśnie. Tu chciałem z tej strony podziękować widzowi fani, że lajkujecie, wspieracie nas, pomagacie, podpowiadacie widzowie fani i to się z tego cieszę, że idzie to w dobrym kierunku. Wiecie, o co mi chodzi. Nie z gówna do gówna, tylko do przodu. W tym sensie o to mi chodziło widzowie fani i dlatego chciałem tu podziękować. Specjalnie się tak ubrałem dla was, widzowie fani, jak widzicie. Tego typu. Tak mówię, no trzeba iść do przodu, nie do tyłu. To jest podstawa w życiu, bo kto się cofa, ten zostaje w dołku. A ja się staram iść do przodu. Widzowie fani, jak widzicie, nie mam co zostawać w tyle, tylko się wspinać, wspinać, wspinać. I to jest właśnie podstawa, widzowie fani, żeby właśnie swój cel mieć. A mój cel jest taki, żeby pokazać wam, widzowie fani, że można wszystko normalnie robić. To jest właśnie to, widzowie fani. Pamiętajcie o jednym.
Kto jest złośliwy, to będzie do końca życia złośliwym człowiekiem. Ta osoba się nie zmieni. Jak pamiętacie o tym. Jak osoba, która jest miła od początku do końca, ta osoba zostaje. Ja jestem taka miły, szczery, jak zwróciliście uwagę. Ja pomiędzy słowami nie patrzę, tylko jak coś mi nie pasuje, czy coś takiego, to po prostu walę śmiało w cztery oczy. Albo publicznie. Jak zwróciliście nie raz, nie dwa, widzowie fani. Dlatego powiedziałem widzowie fani, że trzeba mieć w sobie męskości, jak się mówi. A nie być człowiekiem, bo popychanym. Nie, nie, nie. Trzeba być stanowczy, powiedzieć nie i koniec. I to jest bardzo ważne właśnie, a u mnie cecha jest u mnie w sobie i dlatego tą cechę mam. Niektórzy nie mają tej cechy, no i wpadają, jak się mówi, w korkociąg głupoty. Nie chcę nikogo, widzowie fani, tu obrażać ani nic, bo to nie chcę, tylko tak ogólnie mówię, widzowie fani, na ten temat, że wy niektórzy wchodzicie w korkociąg głupoty, a później macie do wszystkich pretensji, że każdy się od was odsuwa. A dlaczego się odsuwa? No właśnie macie odpowiedź na to pytanie, które wam dałem. I dlatego powiedziałem krótko. Trzeba być stanowczy, powiedzieć nie i koniec. Tak jak ja. Ja powiedziałem, że robię motoryzacyjne części, odcinki i siedzę na tym. Nieważne, czy będzie się paliło, waliło, siedzę. No właśnie. I to trzeba to szanować, widzowie fani. A nie gadać o mnie jakieś bzdety, bo wy, ja wiem, że wy to gadacie o mnie bzdety, ale nie znacie mnie rzeczywistości. I to jest właśnie u was ból idzie, że gadacie o mnie różne pierdoły, a się okazuje z punktu widzenia, że to jest co innego. To, co wy gadacie, to jest bajka. No właśnie. Wy tak, niektórzy, nie mówię wszystkim, niektórzy tak działają.
Że o, trzeba tu przycisnąć Tigera Bonzo, żeby nie miał fejmu. Ale coś wam powiem, no takim naciskaniem komuś do podłogi to nic nie znaczy. Bo ja jestem fakt silniejszy, wiem, co mam zrobić. Dzięki, dzięki. Wiem, co mam robić. Wiem, jaką osobę, jak zablokować. Wystarczy trochę logicznie myśleć. To jest podstawą właśnie być youtuberem i nie dawać się wkręcać w jakieś zabawy. To jest bardzo ważne. Ja fakt faktem, że ja się wkręcałem w zabawę. Mogę się przyznać. To prawda. To mogę się przyznać spokojnie, że fakt faktem, że byłem głupi. No i po prostu się wkręcałem. Ale z czasem się nauczyłem jedno. Nie ma sensu opinię sobie psuć. Dzisiaj idę na noc do roboty, jakbyś pytał. Tak mówię, no po prostu ja też. Człowiek uczy się na błędach. Nie ma takiego człowieka, żeby się nie uczył na błędach. Pokażcie mi, która ta osoba nie robi błędów w życiu. Każda osoba robi. Tylko niektóre osoby nie umieją się przyznać do błędów. I to jest właśnie szokujące, że niektórzy nie potrafią powiedzieć sorry, faktycznie to jest moja wina, źle to robię, inne rzeczy. Nie, wchodzą kłamstwo do kłamstwa. Z gówna do gówna. O, prościej wam powiem. <clears throat> I dlatego mówię, no, to nie sztuką robić coś na YouTubie. Sztuką, żeby zrobić, a pokazać innym YouTuberom czy innym ludziom, że można robić różne vlogi, recenzje samochodów bez spiny, bez żadnego zatarcia z kimś czy coś. No właśnie, na tym polega YouTube. Ja wiem, że kiedyś w tamtych latach, co ja pierwsze vlogi robiłem, to ja byłem strasznie Strasznie łapałem. Hejty, nie hejty, tego, ale z czasem później się zacząłem uczyć. Tak jak każdy człowiek się uczy na błędach. Nie ma takiej osoby, żeby się nie uczyła na błędach. Dlatego tak jak mówię, widzowie fani, to nie na tym polega, że bo trzeba tu cisnąć kogoś, bo ktoś nie lubi, ktoś mnie nie lubi, to niech nie ogląda, nie lajkuje, nie obserwuje. Proste i logiczne, widzowie fani. A ktoś lubi, to lajkuje, obserwuje, subuje kanał i czeka na następne odcinki. A nie pytać się, tak niektórzy na moim fanpage'u piszą, kiedy nowe odcinki, kiedy nowe odcinki, kiedy będą wszedł. Się odpowiada krótko na temat, na takie głupie pytanie. No to też prawda, ale właśnie takim sposobem to właśnie te ludzie, którzy właśnie minusują, głupie komentarze walą, właśnie powoduje to, że po prostu oni mają z tego radochę, bo tak minusują, są królem, tu walną komentarz, czują się Bogiem. Tylko coś wam powiem, nie ma co na to zwracać uwagi, bo to takim sposobem tylko wystarczy, że karmicie ich. Karmicie. Ja nauczyłem się jednego. Nie karmić. Nie se minusują, nie se tam komentują. Każdy ma prawo komentować i dawać opinię, jaką ma. <clears throat> Nie ma tak coś takiego, że jest zakaz. Tylko po prostu oni czekają na taki ruch tego, bo to jest takie granie taktyczne. Kiedy takie Bonzo się wkurzy i zacznie nawalać filmikami, atakować, bluzgać. Kiedy fakt faktem, że to było prawdą, że niepotrzebnie, ale wiadomo, człowiek się uczy na błędach. I tego błędu nie zrobię ponownie. Ja wiem, że jakieś są jakieś disy, nie disy, jakieś tam pitolenie, oszepenie, ale coś wam powiem. Jak się na to nie będzie zwracało, to ucichną. Ucichną, zerwie im się smycz i lecą gdzieś indziej. Bo zobaczą, że nie zwracają uwagi na nich, nie są karmieni i po prostu Z głodu zdychają, a żeby nie zdychać, to szukają gdzie indziej zaczepki, żeby właśnie zaczepić, żeby ta osoba odpowiadała. Ja też fakt faktem, że błędy robiłem, bo to jest prawda, nie mogę mówić, że nie, bo tak, to jest prawda, widzowie fajnie, ale nauczyłem się jednego. Nie ma sensu sobie psuć opinii. Dzięki temu, że robię recenzję o samochodach, ostatnio o kamerze, teraz będzie nowy odcinek wkrótce na Top News. <coughs> Staram się tutaj właśnie pokazać inna twarz. Dużo youtuberów ogląda mnie, tak, Boxdel oglądał mnie, inni youtuberzy. Tak ostatnio Boxdel powiedział, że to jest kanał Petarda. Kto oglądał, to wie, a kto nie oglądał, to zapraszam, to obejrzyjcie sobie, jak Boxdel ładnie skomentował, fajnie to powiedział, że to jest kanał humorystyczny, że nie ma nic takiego, że to jest, każdy ma prawo się śmiać. A widzicie, czyli jest plus. Następny plus to, że taki się zmienił z wyglądu, z ubierania się, z wymowy i inne rzeczy. Następny plus jest niezadziorny. Następny plus jest spokojny, wyciszony. Pozytywne opinie się robią i dzięki temu się buduje zaufanie innych ludzi, którzy chętnie by chcieli współpracować lub pomagać, dążyć do tego, żeby ten kanał się rozwijał. Top Gniot. Na takiej zasadzie to wszystko działa. Dlaczego firmy motoryzacyjne się odzywają do mnie? Czekajka, to widzicie, to jest od firmy dostałem ten gadżet. Kamera, co niedawno była recenzowana, to firma przysłała mi do recenzowania. Czyli mają już pełne zaufanie, bo musieli najpierw zobaczyć, co się będzie działo dalej, dalej, dalej i dopiero ocenić, czy jest warto świeczki, czy nie jest warto świeczki.
Dużo z motoryzacji się odzywa, żeby recenzować taki samochód, takie części. Tyle jest ofert. Tylko trzeba mieć po pierwsze czas, a po drugie święta się zbliżają. No i to się nie da do kupy złożyć, ale o to się nie musicie martwić. Fajne gadżety dostaje się od firm. Czy widzicie, widzowie fani, to nie na tym polega, żeby tak wyzywać się i tego. Tylko pokazać z punktu widzenia dobrą opinią. I to jest podstawą, widzowie fani. A nie, a bo trzeba tu tak jak bardzo niszczyć. Ja wiem, o co niektórym ludziom chodzi. Chodzi o to, że bulwa im rośnie, bije, bo taki Bonzo recenzuje zarąbiste samochody, wyposażenie to recenzuje, felgi, nie felgi, części. Najpierw był w gównie, po trochu wychodził, wychodził, aż na szczyt wyszedł. Bo się da. Trzeba zrozumieć. Podstawą tego, co się robi. Ja też byłem głupi, mówię to prawda uczciwie. Też nie byłem święty na streamach i na live'ach, ale znikło, poszło do lamusu. Jest nowa era. I to jest właśnie to właśnie, widzowie fani, że trzeba wszystko zmienić. Obrócić i iść do przodu. No chyba to wszystko, widzowie fani. Dziękuję za to, że lajkujecie fanpage, że zaczynacie tutaj na spokojnie ze mną tu rozmawiać, inne rzeczy. No i miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się, idźcie do przodu, bęc.